No już nagrywam. Siemaneczko, z tej strony mikrodawid dż. A dzisiaj oto następny vlog. Dzisiaj jesteśmy gr mącznik. Kacper, przywitaj się.
Cześć, siema. Trochę brudno tutaj, ale
Cześć. Nieważne jak jest, aby robota szła.
taka robota.
No właśnie, taka robota właśnie, gnojowa. <laughs>
Brudno.
No, dzisiaj mam, który dzisiaj jest?
Czwarty albo piąty.
Szósty chyba.
Szósty, no szósty.
6 marca mamy gr mącznik. Rozwozi obornik. Zaraz wam pokażemy jakim sprzęcikiem. Dosyć długo nie było nagrywane, to się trochę pozmieniało.
No trochę tak.
<laughs> Trochę się pozmieniało.
Znaczy John Deere i tak był już chyba na kanale.
Na filmie nie był, na jednym był, ale potem go usunęliśmy z Tomkiem, bo była siara. <laughs> No.
Tak? <laughs>
No i...
Ale rozrzutnika też nie było chyba.
No nie, rozrzutnika nie było. No jest sporo nowych nabytków. Długo nie nagrywałem, dlatego.
Ale wszystko będzie nakamerowane.
Ale... Ta, trzeba nadrobić. <laughs> O, proszę bardzo. Jaki to jest John Deere?
6310.
6310?
Tak.
No proszę, ile ma?
Mówiłem tam chyba w tamtym vlogu.
No mówiłem.
100 koni. Taki. Do tego, do ładowacza taki w sam raz.
Fajnie, bo ma tą siedzonkę samodostosowaną.
No tylko że mało miejsca, nie?
No mało miejsca, no ale jest okej, jest okej. No i dobra, czekamy na Robercika.
Tak, to tutaj ziemniaki będą. Nie wiem, czy tam wcześniej, znaczy już nagrywałem wcześniej vloga, jak wywoziłem ten obornik.
Ale ja tego nie wrzucałem.
No ja wiem, bo nawet tego nie masz jeszcze.
No właśnie.
Mam to tutaj na karcie.
<laughs>
<laughs> I tak, tutaj mamy 8,5 hektara. Na jesieni zagnoiliśmy 6 hektarów. I teraz zostało 2,5 do zagnojenia, ale no jednak tego gnoju było bardzo dużo i ten. I jeszcze raz po prostu dajemy.
O, to będą ziemniaczki rosły.
<laughs> Będą ziemniaki, no.
<laughs>
Teraz to wydajność będzie 40 ton co najmniej.
No.
A tam na dole taki piasek trochę delikatnie, no to tam trzeba też dodać.
Bo ty się, ja tak zauważyłem, ty się zraziłeś tym pierwszym vlogiem, nie? Tak trochę, nie?
Nie. Nie powiedziałem, że i tak będzie nieudany pierwszy.
Ale nie, no bo wiesz, początki są zawsze trudne, powiem ci.
<laughs> No.
I ludzie też się muszą, widzowie muszą się przyzwyczaić do tego, że wrzucamy vlogi od ciebie.
Znaczy, no ta, no to ja wolę jak ty nagrywasz, bo tam wiesz już co i jak, co gadać.
No ja to nawijam dlatego.
<laughs> Ale zbytnio nie wiem jeszcze o czym, o wszystkim zbiornikiem.
<laughs> Jak myślisz, Robercik będzie coś mówił?
Nie wiem.
Nie będzie, czy będzie?
Czy ma chęci. <laughs> No ale tutaj tyle co zostało, no to było jeszcze gnoju, że ja wiem, ze 3 razy tyle.
<laughs> O której wozicie?
Dzisiaj, no nie wiem, przed 10 jakoś skończyliśmy, bo to tam obrządki i tak dalej.
Teraz jest ze 13 jest, nie?
No 13:10. No to nas spokojnie, do 16 było 17 na obrządki, to jeszcze coś obiad jakiś zjeść. Także na spokojnie, 3 godziny to na luzie. Wiecie, tutaj ten obornik jeszcze taki jak zbytnio przegnity nie jest, bo to z 2 miesięcy.
No właśnie widzę, że taka jest słomiasty taki, nie?
No ten od dołu bardziej, nie? Ale to ten. Też dlatego, że po prostu krów musi być.
Zaraz pójdziemy, pokażemy, jak będzie ładował, to wyjdę. Już mu sobie kaptur już założę, bo piździ.
Tutaj na górce to daje ostro. Wygląda.
Dobra, wyłażę. Sobie nagrać.
To jest tandem po prostu, to zobaczcie.
Obejdziemy, pokażemy.
Daj ci otworzę, bo tego to się ciężko otwiera.
Kurwa, jak to się otwierało.
To trzeba umieć.
Trzeba umieć otworzyć. <laughs> Jak u mnie też, to jedne też trzeba. <laughs>
Mało kto, mało.
No i zobaczcie, Wolframa, rozrzutniczek, poprzeczne wałki. O proszę, idziemy do pana Roberta zobaczyć, pogadać. Siemano.
Tak, tak.
Co tam, idzie robota?
Jak widać.
Idzie, widzę, że idzie. No, nie zdążę załadować, trzeba jechać, nie?
Chwila, moment. No jeszcze trochę, ze 2 godziny.
No, Kasper właśnie mówił, że chwila, moment i rozwieziemy. Ile dziś na hektar sypiecie?
O Jezu, teraz już idzie podwójna dawka tam dalej.
No właśnie Kasper mówił, że drugi raz już.
Bo za dużo nawieźliśmy na tą działkę i już nie chcę nam się przewozić na następną, bo...
<laughs>
A tam taka słabsza ziemia jest na dole, to poszedł na jesieni, teraz pójdzie jeszcze raz.
No, no.
Trochę się poprawi.
No, ziemniaki będą rosły, jak Kasper mówi.
Jak dziki nie zjedzą.
<laughs> No tak, tam lasek jest, tam coś dzieli od tego lasku, czy nie?
Jest rowek, ale co to dla dzika taki rowek?
Jakby była jakaś rzeczka, nie? To ten, ale no.
No i jelenie chodzą.
Czas pokaże, nie? <laughs>
No nie no, niby koło łowieckie ma ogrodzić i pilnować to.
O proszę.
No. A tam na Nieżynie nie pisaliśmy o odszkodowanie pszenicy, a za to w tym roku mają przyjść to ogrodzić drutem i siatką i zaglądać mają często tutaj.
Może im się uda. Nie zapomną może.
No. Zobaczymy, czy tylko obietnice, czy faktycznie.
Będzie tak jak powiedzieli.
No, no. Dobrze, jak robota idzie, to jak się sprzęt nie psuje, to to jest najważniejsze.
No, no. W środę dwa rozrzutniki i do domu.
No Kasper mówi właśnie, że tam ta przekładnia, tak?
No. Kawał balota z kiszonki wlazło między te.
A, i dlatego, a tego już nie powiedział. <laughs>
Gdzieś wywiózł, jak gdzieś nadgnity był i wywiózł kawałek. Zmieszał się, ładował, nie było widać.
Wałki zablokowało i...
I między wałki wlazło i... A poprzedni właściciel, tu jest zabezpieczenie na wałku na śrubę ósemkę.
No, że zrywają, no.
No. A jego wkurzało, bo mu tam co jakiś czas zrywało, to przewiercił i zrobił na dwie śruby.
O kurde.
No i podejrzewam, że to.
No tak, tak by śruba puściła.
No.
By było gdzieś, przyczyna by się znalazło i...
<clears throat> A tak śruby wytrzymały, a przekładnia nie.
I to teraz na jednej jeździcie, czy jak?
Tak, tak.
O, te zabezpieczenia na wałku tam to dobra sprawa jest, nie?
Tak, bo to... No ale co, trzeba było jechać na Kaszuby po przekładnię, bo...
O kurczę.
No.
I co, ile taka przekładnia?
Ale nie drogo, bo 400.
No.
Ale kompletna cała, nie?
No, no.
Pamiętam chyba 3 lata temu, jak pękła obudowa, to chyba z 600 za obudowę samą dawałem.
O kurde.
No,
To czemu taka różnica cenowa?
no bo to było nowe, z fabryki przyszła obudowa.
<laughs> Aha.
A tutaj po prostu zużywany.
Aha. No, no.
Gościu rozebrał rozrzutnik, no i zostawił na części.
Ktoś na części, no, wziął i... Ach.
No i zaraz w środę wyjęliśmy i o 16 pojechałem. O 23 wróciłem.
No ale działa, chodzi. <laughs>
No. W piątek zaraz z rana założyliśmy i woziliśmy do wieczoru.
A, takie coś. No widzowie, śruba strzeliła na wałku. Za dużo napchał chyba, no, za dużo naładował. No trochę chyba przeładował.
Zapchało się puste.
No. No i już śruba wymieniona. Zobaczymy, czy pójdzie. O, na wałkach się zabiło. Nie zerwało.
Co?
Włącz wałek, wiesz, który?
Nie.
Takie... Bo jak ci krzyknę, to przekręcisz z powrotem.
Mnie takie coś...
Musisz wcisnąć. To teraz jest taki sygnał. Tam ta okrągła gałka, taka duża. No, wcisnąć i w prawo, nie?
No.
A jak ci krzyknę, to nie musisz wciskać, tylko przekręcić w lewo, to się wyłączy.
W lewo. Dobra. Chyba poszło. I co, git? No to super.
Będzie działać.
<laughs> Niby tylko śruba, no i kilka minut, nie?
No, ale dobrze, że śruba, a nie przekładnie.
A nie przekładnie. <laughs>
No pierwszy raz jak go wsadzili, kurde. Takiego samego, wiesz, co już przez widły przelatywał, z czubem.
No. No.
Zdążył wałek włączyć.
I po przekładzie. O, szyję.
O. No to szyję.
Ale mu dał! Dla filmie chyba tylko tak mu daje. Dobrze jest. Dobra. A jak? No. Także co, dziękujemy, że byliście do końca. Byliście do końca. No byliśmy na pewno. <laughs> Także co, subskrybujcie kanał, komentujcie, łapkujcie. I co, siemaneczko i do następnego. Elelo!